O.
Nie żartuję.
12 minut. Ostre dragi. Vanessa Szewczuk. Zobaczmy to. To długo trwa. Ciekawe w sumie, co to będzie.
Jak ja to
Włóż znowu.
Nie żartuję.
Jak ja to usłyszałem, to się kurwa za głowę
Włóż znowu.
<laughs> Ziomek ma hełm z Minecrafta na bani. Podoba mi się jego profilowe.
cofałem.
Włóż znowu do ryżu.
Adrianka.
Pierdol do ryżu to pomoże.
No tata mi tak polecił.
100%.
Vanessa, zachowujesz się, jakbyś ćpała ostre dragi.
Ziomek ma nie Gabrysia, a ma dźwięk, głos chłopaka. Co?
Na chuj on to robi? Mógł mnie zabić i ucieka, kurwa, jakby mi w worek chciał, kurwa, dać.
Katarzyna, ale to jest ich zagrywka. Właśnie oni chcą nas zniszczyć.
Ale mnie to wkurwia!
No o to chodzi właśnie.
I no to im się udało!
No o to chodzi, oni chcą cię zniszczyć psychicznie, a tu chodzi o to, żeby dać siebie wszystko.
No i mnie zniszczyli! Wkurwiają mnie!
Ej, widzicie co? Bo ja nie widzę.
O, mój ekran, moje oczy, jak się tak nagle biało
Się.
To prawda,
zrobiło, ja mam wszystko ciemne.
Idziemy to jest najlepsza streamerka na tej platformie, widzowie, ogólnie. I moja przyszła żona.
Oho! Pepo shy. <laughs> Ale słodko mi się zrobiło.
Okej, dobra. Cześć Michał.
Ja pierdolę. Przepraszam.
Cześć nieznajomy, cześć Raf, heja, heja, heja. Na początku oczywiście
No ten, widzowie, ten, no, ten, wiecie o co chodzi.
kochani witaminki. Mam tutaj przygotowane witaminki.
Ten, no.
Może co rano, bo na miasto z pustymi włosami trochę. Ale ty jesteś chłopem, nie? Kurde, weź sobie kup. Kup sobie podstawowe rzeczy. Rypacz. Rypacz, czyli jest to szampon, który bardziej ci oczyści włosy. Go najlepiej raz w tygodniu, myślę.
Mnie nie pytają.
<laughs> Zajebisty szampon.
Mi ogólnie ludzie mówią, że ja wyglądam na 16 lat. Czy to jest prawda?
One są siostrami, one mają identyczny sposób mówienia. Z twarzy nie wiem, czy wyglądają, ale identyczny sposób mówienia. Taki specyficzny, ale identyczny mają.
No nie.
Ja nie muszę wiedzieć, że to nie są koleżanki, tylko siostry, bo one w tak specyficzny sposób mówią.
Mówiłam, że jesteś
Taki akcent jakiś dziwny mają. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, ale na pewno to się jakoś dokładnie nazywa.
w MasterChefie, to raczej jesteś pełnoletnia i zakładałam, że masz jakieś no maksymalnie 19
Bo takie mówią na wydechu.
lat.
Box PvP kolegi, wiesz, że ten box PvP się nie utrzyma?
Ale to dobrze, chociaż ja twierdzę, że ty też bardzo młodo wyglądasz i tobie bym dała 17 lat. A, dziękuję bardzo.
No one mówią na wydechu, ja tak nie umiem. W sensie umiem mówić na wydechu, ale chyba nie aż tak, bo one takie a, dziękuję, nie, nie umiem tak zrobić. Ale na wydechu mówią.
Co to za asmery są?
Alny kurwa.
Nie przeklinaj.
Bo chuj, co? Kurwa, chuj, w dupa. No.
A cóż, to było super spotkanie, tak? I tak zajęliśmy super notowanie, zajęliśmy drugie miejsce, Katarzyna.
Wyjebane mam w to. Wychodzę. Idę robić przyjemne rzeczy, czyli oglądać.
Kto to jest? A, twarzy nie było widać chyba. Ja zawsze mam rozkminę, czy ona jest gruba, że ona ma takie cycki, czy ona tak z natury. I część osób mówi, że nie, ona nie jest gruba, a część mówi tak, jest gruba, bo na przykład ma gacie podciągnięte pod pępek. No i nie, że bycie grubym to jest coś złego, tylko po prostu jest to rozkmina.
Ironicznie Franio nie czuje się dobrze psychicznie, może jakieś nie przejmuj się od ciebie? A czemu? Co się stało Franiowi? Franiu, nie przejmuj się, jak coś to możesz pisać, możemy wyjść na jedzonko czy coś.
Czterech typów, czterech typów. Czterech typów, czterech.
Uwaga! Just look at this, okay?
Jestem ciekaw, jaką ona ma średnią widzów, ale nie wiem, czy chcę się to sprawdzać.
Just look.
Nie wiem, jestem ciekaw, ile ona ma na przykład tego, czy dostała kiedyś donate'a, że to w gimnazjum generalnie z koleżankami robiliśmy, że wiedziała, że nie da się złączyć łokci ze sobą, tak z przodu, no i one tak o robiły, czy jakoś tak, no i wtedy tak tutaj się tak, wiesz co chodzi, nie? To dziwne było, ale generalnie miało takikolwiek sens, jak tak się zrobiło, tak łokciami tutaj.
Hello Kitty. Fajne, nie?
Tak, połączyć łokcie ze sobą.
Ej, w ogóle właśnie, bo byłam w Tychach,
A to jest skomplikowane.
w TK Maxie chyba, albo tak, w TK Maxie. Ja tak sobie chodzę,
Ciekawe, czy połączyła łokcie, jakby ktoś jej na przykład piątaka wysłał.
hulululu, właśnie z TK Maxa. I ja teraz The Cream jest w ogóle...
Na przykład, czy wiedziała, że człowiek nie potrafi złączyć łokci ze sobą?
Ja nie wiem, czy on tego nie ma pancernego, kurwa. Tak, on chyba... Ogólnie na 100% ma to pancerne. Ja w niego trafiam jak nic.
To jest pancerny buzar, pancerny buzar.
Do tyłu nas za autem pchnij!
No.
Dymi, dymi, dymi mu z dupy!
Dostawał jak nic.
Spoko wygląda to GTA.
Głowie. Po głowie jest.
Jebać, kurwa, jebać.
Dobra, tamten ma mało.
<laughs>
Cześć! Muzyka git?
Nie wiem, mam wrażenie, że to jest już trzeci raz, co nie?
Ten ma mało.
Ale nie jestem pewien.
Cześć!
Dokładnie to samo, trzeci raz.
Muzyka git?
Znasz ten serwer? Co to za serwer był w GTA?
I co to za wzrok, Lala?
Skazly? Skazy? Nie wiem, kto to skaza. A to jest ten.
Okej.
Ta gra się jakoś nazywała, nie pamiętam już.
Siema, Adamson. Jest tylko mój?
The Last of Us?
No ja mam nadzieję. No nie?
Chyba? Fajna jest mega. Jeżeli to jest to The Last of Us.
Dobra, ziomuś. Co? Ej, co to?
A to chyba jedynka jest, bo jeszcze jest dwójka.
Piesek! Pieska mają. Głośnik Discorda? Nie wiem jak. Zrobię ich po prostu głośniej. Aha, w Kiwi jest na 200.
No sorry.
Wejdę, jak poprosisz? Poproszę. O kurde. JK. Błagam. Przyjdź i zagraj z nami. Będę lepszą streamerką. <laughs>
Aha. Najlepsze jest to, że nawet nie wiem, kto to jest ta typiara.
No ale porąbane.
W sensie pierwszy raz ją chyba widzę.
No ja mam nadzieję. No nie?
Dziewczynkę. Mam dziecko, dziewczynkę.
Dobra, to ściszę.
Dobra, dzieciaki, właśnie.
Oczywiście, Sebuś the best. Ej, aha. Gry nie ma. Co jest? Widzicie coś? Bo... Halo? Czy jest normalnie scena?
Daj pinga, że live jest na Discordzie. Nie, nie potrzeba pingować.
No bo mi ścięło.
Co z Nitro? Nitro streamuje na Kicku i nawet dobrze mu tam idzie. A on streamuje po 8 godzin praktycznie. Często, w sumie zawsze jak chodziłem spać w weekend do trzeciej, to on ma streama. No i ma tam po 3000 osób. Tak szczerze to nic nie stracił chyba. W sensie wiadomo, że ma ciężej dotrzeć do nowych osób, ale te, które go oglądały, to już go oglądać chyba będą. Na Kicku po prostu.
Taka koszulka, no taka, o.
Ale sportowy świr.
Dresy Nike do przebrania. No i idę, nie?
Ty masz dress City One.
No.
Powiedzą, że nerdzik przyszedł. Ej, Sigma widzowie trochę, co?
No to było.
Sigma outfit. Ale ta bluza jest tragiczna. Dobra, uwaga, pokazuj. Nie, no nie piszę tak. Tylko cycków brakuje.
<laughs> Dobrze, jakiś widz napisał. Znaczy, niedobrze, w sensie to śmiesznie, o tak, o bardziej.
Koniec.
<laughs> Nie, to widzę już piąty raz to widzę przecież.
Możemy się rozejść.
Ej, kot na mnie patrzy.
Będzie pewnie jeszcze dwa razy.
Takie. Czekajcie, bo mnie nie widać. Helmo, dziękuję bardzo za 3 miesiące. Dziękuję bardzo.
Ile jeszcze będzie? No, z 3 razy myślę. Tak obstawiam. Albo dwa, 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 dwa.
Pazury? Takie, ale muszę
Nie pazury, tylko łokcie, lol.
iść na nowe. O, czekajcie, bo był
Teraz będzie pisać, no jaki ty jesteś, co ty w ogóle gadasz?
donate.
Tragedia.
A wszystko dopiero przed nami. I jeszcze małe trelsonki.
Dlatego GTA nie ogarniam.
To jest prawda. Tak, tak, tak.
Ej, to tutaj jest to samo?
Gdzieś to i czas wieku między nami.
O, Nawcia.
Ale wtedy jeszcze była zbyt duża różnica wieku między nami. A teraz, jak sobie chodzimy razem gdzieś, to zawsze wpierdalamy kebaba. I czasem mnie zabiera na kepsa.
Nawcia przejebała walkę, co nie? Przegrała ją, czy nie? Tak, przegrała z Lizą. To w ogóle dziwne. Widziałem, jak Liza tańczyła chyba po tej walce. Ja bym był taki zły na jej miejscu. Bo ta Liza nie dość, że Fame ugryzła, to jeszcze wygrała. Tragedia.
Więc jest git.
Wiadomo, że obydwie chackę dostały, ale...
Jestem mega wierna i na przykład uwielbiam Shini, kocham Shini, naprawdę jest mega fajna, uwielbiam ją.
Teraz czy Shin to jest jej ta koleżanka z cycami, czy Shane? <laughs> A ona to inaczej czyta.
Rozumiesz, fiut już tak wystaje, tutaj tak jest nabrzmiały, tutaj klata, plecy, po prostu ten, rozumiesz, fota w lustrze z siłowni. Tego jest ogrom. Jest ogrom.
Dobra, to po prostu dzisiaj nagrane jak coś, nie moja wina. Jeszcze twerkowała, o to mi właśnie chodzi. Żebym się wkurwił na miejscu na wsi mega.
Rozumiecie, to na przykład dla mnie po takim czasie, no ja już powoli na przykład myślę, że dla mnie już nic nigdy za bardzo nie będzie atrakcyjne, bo mnie to po prostu brzydzi w tym momencie, nie? Mnie to po prostu brzydzi.
Nie.
Kasiu, ale każdy wie, że jesteś XD.
No proste, że jestem sabotażystą, no. Wygadałam się już. Tak, to ja jestem sabotażystą, dokładnie. Wzięli mnie, bo po karcie udar nikt się nie spodziewał, że to ja mogę tak dobrze grać i sabotować.
Jezu, czemu ona ma taką muzykę na donatach? Nie, że hejtuję, ale jakby mi takie coś leciało, to bym się denerwował. To bajla kapitan.
Oho. Nie, nie, no gdzie na stream?
Siema, Arteo.
Kolejny shot, który wygląda tak samo z tego GTA RP, ja nie rozumiem.
Policjantkę. Panowie, mam ochotę na dzisiaj na BDS.
Ja no, będę skipować, że ty
Kurwa, bejtujcie!
To bejtujcie, to zobaczyć zabiję.
O kurwa.
Dobra, dawajcie, dawajcie!
Ja 39. Boże.
Ja chcę iść za Zdusem na rurki, bo się na to umówiliśmy. No. A Janusza to po ślubie. Jeden Hero Warsik! Dziękuję! To ty ja mi zrobiłeś? Dobra. No bo rozmawiamy na Boże, na Twitchu i nie możecie być rozpraszani przez na przykład zbyt duży dekolt.
What the fuck? I ona miała dekolt wcześniej? Czy coś mi się...
Dziękuję! To ty ja mi zrobiłeś?